Cześć, tutaj Y i witam Was w jedynym takim interaktywnym programie na YouTubie, w którym ja biorę Wasze komentarze i na podstawie ich tworzę i pokazuję Wam magię. A dzisiaj zajmiemy się tematem teleportacji człowieka.
Magic of Y.
Moi drodzy, dzisiaj jest bardzo deszczowy dzień, więc nie mogę wyjść na ulicę, ale zostajemy tutaj i będę Wam pokazywał niesamowite rzeczy. Ktoś ostatnio pod odcinkiem napisał, żebym zrobił teleportację człowieka. No i przyznam, że nie jest to łatwa sprawa, ale przyznam też, że nie wszystkie filmy, które w życiu stworzyłem, Wam pokazałem. Dwa lata temu, jeżeli dobrze pamiętam, miałem okazję spotkać się z znanym amerykańskim youtuberem Stuartem Edge'em i razem zrobiliśmy bardzo wyjątkowy film. W tym filmie właśnie robiliśmy teleportację człowieka i ten film będziecie mieli okazję zobaczyć pod koniec odcinka. Ale zanim to, postanowiłem, że odpowiem na jeden komentarz, który bardzo często pojawia się pod filmami. A Y, jak jesteś taki mądry, to zrób magię bez trików montażowych. No moi drodzy, ci, którzy oglądają mój kanał trochę dłużej, to wiedzą dokładnie o tym, że ja nie używam trików montażowych ani podstawionych ludzi, a ci, którzy byli na moich pokazach na żywo, mogą to tylko w stu procentach potwierdzić. Ale ja nie chciałem o tym, ja nie zamierzam się tłumaczyć, ale ten komentarz zainspirował mnie do czegoś naprawdę niesamowitego. Dlatego, że pokażę Wam coś, co wygląda pozornie jak postprodukcja, ale tak naprawdę nią nie jest i ja Wam to gwarantuję. Ale zanim to, mam dla Was challenge. E, sprawdzimy, czy jesteście magiczni. W osiem sekund musicie zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu, no i oczywiście polajkować ten film. Uwaga, zaczynamy. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeżeli Ci się udało, to skomentuj hashtag jestem magiczny lub jestem magiczna, a jeżeli zrobiliście to już dawniej, to napiszcie jestem magiczny od dawna, żebym wiedział. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i teraz zrobimy coś naprawdę niesamowitego. I gwarantuję Wam, że to, co teraz zrobię, nie jest osiągnięte za pomocą montażu. Moi drodzy, zanim zobaczycie niesamowitą teleportację, którą zrobiłem ze Stuartem Edge'em, to mam dla Was konkurs. Do wygrania są tym razem złote karty Y, a wystarczy zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek, polajkować ten film, no i w komentarzu zasugerować mi, co jeszcze magicznego mógłbym zrobić. Robię to dlatego, że Wasze pomysły tak naprawdę napędzają mnie do pracy i dzięki temu mogę wymyślać nowe, niesamowite rzeczy, więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to zróbcie to. A teraz zobaczcie, co zrobiłem dwa lata temu razem ze Stuartem Edge'em, znanym youtuberem ze Stanów.
What's up, guys? Stuart Edge here with my friend, Magic Y.
What's up?
Yes, he's a magician. A while ago, I did a trick where I had two cards switch places inside someone's mouth. Now, I was thinking, could you do the same thing, with, but with two people? Not necessarily having them switch places in people's mouth, but on a stage like this.
And in a box like this. Why? I think it's your turn to get inside the box.
Maybe, maybe you do inside the box?
And I'm pretty sure it's your turn. Rock, paper, scissors.
All right. One, two, one. Yeah.
Dang it, I think you cheated. I'm gonna get back at you for this.
Watch your head.
See ya.
Stuart is locked, and you watch closely, because this shot will not cut away.
That's right. Who's inside the box now, why? What the heck?
Ba-dum! What? Stuart Edge.
Yeah, what are you,
I'm the biggest fan, mate.
what are you doing? What, where's Y?
I don't know.
So, Stuart, what do you think about this?
That was pretty intense, actually. Good job. <laughs>
Moi drodzy, mam nadzieję, że teleportacja zrobiona razem ze Stuartem Edge'em Wam się podobała. Jeżeli byliście zaskoczeni, to udostępnijcie ten film na swoim Facebooku. Jeżeli chcecie zobaczyć poprzedni film, to kliknijcie gdzieś tutaj. Jeżeli chcecie zasubskrybować kanał, to kliknijcie gdzieś tutaj. Jeżeli chcecie nauczyć się magii, iluzji lub cardistry lub kupić sobie po prostu karty, to kliknijcie gdzieś tutaj. Widzimy się już bardzo niedługo. No i jak zwykle, pozostańcie magiczni.